Dzień z życia 24-latki we Wrocławiu. Chodźcie ze mną kupić mieszkanie za nie moje pieniądze. W związku z tą sprawą od 2 miesięcy chodziłam permanentnie zestresowana. A w ciągu ostatniego tygodnia nasiliło się to jeszcze bardziej. Dlatego idąc do notariusza miałam po prostu ciarki. Wszyscy mi dookoła gadali, że w ogóle dzieją się takie super rzeczy. I czym ja w ogóle się stresuję? Niestety, tak już mam. Podczas wizyty u notariusza pojawiły się jeszcze większe stresy, ale na szczęście udało się. Jeśli jakimś cudem nie wiecie, o co chodzi, to moi rodzice właśnie kupowali mieszkanie. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będziemy w nim mieszkać przez najbliższe kilka lat. A wszystko załatwiałam ja, bo byłam ich pełnomocnikiem. A ściślej mówiąc, pełnomocniczką. Niestety po podpisaniu dokumentów stres się nie skończył. A mianowicie teraz przyszedł czas oczekiwania na klucze. Akt podpisywaliśmy w poniedziałek i była szansa, że albo wprowadzimy się w środę, albo w następny poniedziałek. A bardzo zależało mi, żeby to była środa. Wiem, wiem, powiecie, to tylko kilka dni, ale ja już się tak nastawiłam. Więc chodziłam totalnie struta i czekałam na informację. Domyślacie się, jak się skończyło? Powiem wam, że stres wpływa strasznie źle na mój organizm. Dajcie znać, czy też tak macie. Ale mnie od razu boli brzuch. Niestety cerę też mam wtedy wysypaną. I całe szczęście, że mogę wtedy liczyć na dziewczyny z Ciao Bella. Kasia zawsze wie, co mi tutaj dopasować. Jest naprawdę specjalistką od personalnej terapii skóry. U mnie niestety gdzieś jest duży problem z tymi zmianami. Będzie mi teraz rozpisywała nową pielęgnację domową, żebym mogła na co dzień też lepiej zaopiekować się tą moją skórą. I dzięki tej wizycie akurat dzisiaj miałam szansę trochę się zrelaksować. Wtedy przyszła też informacja, że przeprowadzimy się w środę na 99%. Więc po powrocie do domu zaczęłam już planować i zamawiać meble. Było to dla mnie ogromnie ekscytujące i nie mogę się doczekać, aż wam wszystko pokażę. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w nowym miejscu. Trzymajcie się i buziaczki!